Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam. Jestem już online, mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Dzisiaj odpowiadam na pytanie, czy grozi nam czwarta, piąta, dziesiąta fala? I jak to jest możliwe, że tak zwani eksperci już wiedzą? Jak to jest możliwe? Przejrzymy dzisiaj bardzo szybciutko informacje, jak również dam Ci odpowiedź czy podpowiedź, w jaki sposób Ty możesz się uchronić przed następną falą. Jak można się uchronić przed następną falą? Po prostu jej unikać. Ale jeszcze więcej możemy zrobić dla swojego organizmu, dla swojego ciała, jeśli jesteśmy świadomi i możemy uniknąć tego wszystkiego. Ale zacznijmy od tego, co tutaj nam przekazują eksperci. 10 lipiec, czwarta fala wkrótce w Polsce. Profesor Fal, wcześniej niż się spodziewamy. Ta pandemia nie ma symptomów wygaśnięcia, niezależnie od szczeżui i nieszczeżui. Jeszcze kilka wzrostów nas czeka, mówił na antenie Polsat pan profesor Andrzej Fal. Wskazał również, że wariant Delta, który powoli zaczyna powodować znaczny wzrost zakażeń na zachodzie Europy, może okazać się również ogromnym problemem w Polsce. Obawiam się, że czwarta fala przybędzie do Polski w połowie sierpnia, prognozuje specjalista. Inny specjalista co mówi? 12 lipca, czwarta fala wcześniej niż się spodziewano. Będzie przebywać zakażeń lawinowo. Czwarta fala epidemii koronawirusa rozpocznie się w Polsce już w połowie sierpnia. Jacy oni są szczegółowi i co wiedzą. A nie jak przewidywano wcześniej dopiero we wrześniu czy w październiku, przewiduje wirusolog z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej profesor Agnieszka Szuster-Ciesielska. Skąd się biorą ci eksperci i czarnoksiężnicy, którzy mają czarodziejską kulę, są w stanie na nią popatrzeć i zobaczyć, tak, 17 sierpnia, między 17 a 25 sierpnia będzie wybuch następny, nastąpi i wszyscy w to wierzą. A dzisiaj skupimy się na tym panu. Ten pan to już mi zaszedł za skórę trochę, ponieważ jest to jeden z takich największych czarnoksiężników tego całego zamieszania, który twierdzi podczas następnej swojej wypowiedzi, że sama szczeżuja nie uchroni nas przed kolejną falą koronawirusa, uważa doktor Paweł Grzesiowski, ekspert Naczelnej Rady Lekarskiej. Jak podkreśla, wystarczy jedna chora osoba, aby zakazić aż 10, czy tam 5, od 8 innych i tak dalej. Jeśli mamy słabo zaszczeżujowane regiony w Polsce, to wirus bardzo szybko wywoła w nich kolejną falę, powiedział w wywiadzie dla Interii doktor Paweł Grzesiowski. Tam będzie rzeź, dodał.
Normalnie ten człowiek to działa mi na nerw. Ten człowiek działa mi na nerw. Nie wiem, jak na ciebie działa ten człowiek, ale myślę, że rozliczenie dla niego przyjdzie bardzo srogie. Bardzo srogie rozliczenie za tą całą szczeżuję. No ale skupmy się na tym, co on tutaj mówi. Doktor Grzesiowski proponuje, by zwiększyć liczbę wykonywanych testów, zaopatrzyć pomieszczenia w urządzenia sterylizujące powietrze i pilnować granic. Ekspert podkreśla, że wariant Delta wymaga czujności i noszenia, nie będę tego wyrazu wymieniał, w zamkniętych pomieszczeniach użytku publicznego. Przewiduje, że w miejscach, w których jest niska szczeżujalność, dojdzie do lockdownu i dramatycznego wzrostu zachorowań. Ten człowiek jest po prostu niesamowity. Skąd oni go wzięli? Skąd oni wzięli takiego pacana? Ten pacan po prostu robi całe zamieszanie. Jak możemy się przed tym wszystkim uchronić? Przede wszystkim wyłączyć. Przede wszystkim wyłączyć te wiadomości. To już jest pierwsza ochrona, to jest taka pierwsza nasza linia oporu. Nasza pierwsza linia oporu i w ten sposób już jesteśmy ochronieni. Wyobraź sobie, nie czytasz, nie oglądasz, nie patrzysz na tym pasku na dole w pudle, co jest napisane i już jesteś ochroniony. Zobacz, niesamowita sprawa, taka prosta rzecz. Jak możesz się uchronić przed czwartą, piątą, 10. falą? Po prostu nie wpuszczaj jej do swojej głowy. Czyli pierwsza, najważniejsza rzecz, nie wpuszczaj jej do swojej głowy. Ale zadam kilka pytań, takich troszeczkę retorycznych. Skoro szczeżuja nie uchroni, to po co jest ta szczeżuja? No po co pytam? Po co pytam? Może ktoś się zapyta tego pana, który nerw mi pobudza, po co tą szczeżuję promuje? Po co jest szczeżuja, skoro nie uchroni? Żadnego kraju nie uchroniła, ani Izraela, ani Wielkiej Brytanii. Nigdzie nie uchroniła żadnego kraju przed następnymi falami. Bo te fale są w telewizorze, bo te fale są na komputerze, bo te fale są w ustach tych promotorów szczeżui, którzy mają w tym momencie największą w dziejach historii kampanię promocyjną szczeżui. Drugie pytanie. Skoro lockdown nie zapobiegł poprzednim falom, wiemy dobrze, były lockdowny, fale i tak były, i tak były, to po co robić następne? Po co robić następne? Ktoś, kto ma troszeczkę oleju w głowie, no chyba że nie pije oleju tłoczonego na zimno, no to nie ma tego oleju. Jak nie je pestek, jak nie je orzechów, no to nie ma oleju w głowie. Po prostu tak się mówi, tak? Że jak ktoś ma trochę tutaj, to nie ma oleju w głowie. Skoro poprzednie lockdowny nic nie pomogły, to po jaki grzyb robić następny?
Mieliśmy już różne odmiany. Trzecia rzecz. Mieliśmy odmianę w Wielkiej Brytanii, czyli UK, RPA, brazylijską, indyjską, dzisiaj nazwaną Delta, już szykuje się za rogiem, czeka już Lambda i tak dalej, i tak dalej. Mam pytanie wprost. Czy ktoś może się zapytać tych tak zwanych ekspertów, kto to określa i na jakiej podstawie? Czy ktoś w ogóle się o to pyta? Czy my jesteśmy takim po prostu ciemnym ludem, że wystarczy, że pudło nam coś powie, a my uwierzymy? Jak to jest możliwe? Kto to określa i w jaki sposób? Od czego to zależy? Od czego to zależy, że te wszystkie odmiany podróżują po całym świecie? Po prostu tu zalatują, tam zalatują, tu wchodzą, tu wchodzą. Teraz wymieszamy wszystkie odmiany i wyślemy do was, wyślemy do was. Jak to jest w ogóle możliwe? Cały czas kłamią. Która odmiana obudzi ludzi? Która odmiana? Która odmiana obudzi ludzi? Która odmiana? Czy musimy tak wyjść jak we Francji na ulicę? Myślę, że nie. Wystarczy, że powiemy nie dla tego całego szczeżujowego zakłamania i po prostu nie weźmiemy w tym udziału. Czyli pierwsza, najważniejsza rzecz była to wyłączyć pudło. Przestać czytać ten pasek na dole, który tam informuje o jakichś pierdołach. Ale coś jeszcze można zrobić. Na pewno piąta rzecz, za której zadaję pytanie, to mamy dzisiaj dezynfekcję, sterylizację, malutki kroczek do eutanazji i depopulacji. Dezynfekcja, sterylizacja, eutanazja, depopulacja. Niektórzy już mają eutanazję, po prostu nie wiedzą, o co chodzi tutaj. Oni nie mają zielonego pojęcia. Ja widziałem tutaj w Polsce ludzie dalej na zewnątrz chodzą zamaskowani. Mam nadzieję, że nie chcą napaść na jakiś sklep. Kiedyś jakby ktoś wszedł do sklepu zamaskowany, to by nie został obsłużony, bo pani musi zobaczyć, kto wszedł do sklepu, a dzisiaj wszyscy zamaskowani wchodzą i co, nic nie kradną? A może tak jak w RPA wyniosą wszystko ze sklepów. Przecież 2 dni temu, 3 dni temu w RPA wybuchły zamieszki, bo tamci ludzie już są głodni. A kiedy Polak będzie głodny? Na razie to wszystko utrzymują w takiej nieświadomości. Następną falą nas tutaj zahipnotyzują. Wyjdzie pan Niedzielski, popatrzy smatri w moi głaza i wszyscy będą patrzeć w jego oczy i będą po prostu wierzyć w to, co ten człowiek przekazuje. Przecież to jest jakaś paranoja. A co ty na to? Co ty na to, żeby stać się naprawdę świadomym człowiekiem?
I mam dla Ciebie kilka propozycji dla świadomych ludzi, ale trzeba się stać świadomym, bo nieświadomi ludzie nie zrobią tych 5 prostych rzeczy. Jest 5 najprostszych rzeczy. Piątka, specjalna cyfra w projekcie Odmładzanie na surowo. To są bardzo proste rzeczy. Jeśli chcesz uniknąć fali, jeśli chcesz pływać na fali, jeśli chcesz płynąć na tym wszystkim i śmiać się z boku tego wszystkiego, to mam dla Ciebie takie propozycje. Pierwsza, odstawiając nabiał, czyli wszystkie pokarmy, które powstają z mleka, zmniejszysz ryzyko infekcji. Zapomnij, że takie pokarmy jak mleko, nabiał, serki, jogurty, kefirki i wszystko, co powstało z mleka krowiego, że istnieje i nie będziesz uczestniczył w następnej fali. No będziesz musiał, bo zrobią ci lockdown, bo będziesz musiał, no bo będą wymagać od ciebie jakichś tam zaświadczeń. Ale będziesz zdrowy i to chyba jest najważniejsze. Wydaje mi się, że nawet jeśli są utrudnienia, jeśli są jakieś problemy, to chyba zdrowie jest najważniejsze. Jak myślisz? Jeśli byś był zdrowy, to nie byłoby super? Odstaw mleko, odstaw nabiał, będziesz zdrowy. Popatrz na dzieci. Kiedy dzieci przechodzą z karmienia mlekiem mamy na karmienie mlekiem krowy, natychmiast dostają infekcji, natychmiast zapalenie ucha, natychmiast zapalenie gardła, natychmiast zapalenie oskrzeli, natychmiast katar, kaszel i oczyszczanie z tego mleka, bo to jest zupełnie inny składnik pokarmowy. Tamte mleko od krowy jest dla cielaka. Dla człowieka jest mleko od mamy. I tylko takie. Jak mama nie może karmić, to szukamy zamienników, ale nie w postaci mleka innego zwierzęcia. Druga rzecz. Likwidując węglowodany. Jakie to są? Co to są węglowodany? Węglowodany to są cukry, to jest pieczywo, to są napoje, to jest alkohol, makarony, ciastka, pączki. Wszystko, co powstaje z mąki. Uwaga! Likwidujesz stany zapalne w swoim organizmie. Fajnie? Zlikwidujesz stany zapalne w swoim organizmie i będziesz zdrowy. Odstawiasz mleko, nie masz infekcji. Odstawiasz pieczywo, likwidujesz stany zapalne. Proste? Chyba proste. Trzecia. Wprowadzając ocet jabłkowy, likwidujesz patogeny. Ocet jabłkowy wspaniale likwiduje patogeny. Bierzesz pół szklanki wody, zalewasz jedną łyżką octu jabłkowego. Ja tu mam całą szklankę, tutaj są 3 łyżki octu jabłkowego. Wlewasz to w siebie, wypijasz 15 minut przed każdym posiłkiem, a jak dopadnie cię jakieś oczyszczanie czy jakaś infekcja, to wypijasz 3-4 takie szklanki w ciągu dnia i jesteś zdrowy. Pomagasz swojemu organizmowi likwidować patogeny. Pomagasz swojemu organizmowi Stworzyć zaporę w postaci żołądka. W żołądku potrzebujesz mieć bardzo silny kwas, aby tam była zapora, żeby niszczyć różnego rodzaju bakterie oportunistyczne, które chcą się dostać do Twojego organizmu i zniszczyć Twoją florę bakteryjną. Czwarta rzecz. Wprowadzając sok z warzyw, oczyszczasz ciało. Kupujesz sobie wyciskarkę, najtańszą jaką możesz mieć, jeśli nie stać cię na dobrej jakości, i zaczynasz tłoczyć soki. Niech ten rok będzie rokiem numer 1, jeśli tego jeszcze nie robisz, przy tłoczeniu soków. W Twoim życiu niech pojawią się soki tłoczone z warzyw w połączeniu z jabłkiem. Te wszystkie warzywa, które są dostępne w Polsce, czyli seler naciowy, jarmuż, marchew, burak, papryka, możesz dodać imbir, możesz dodać ząbek czosnku, no i jabłko. Łączysz to wszystko razem, natka pietruszki jeszcze fajnie do tego pasuje. Wyciskasz z tego sok, wypijasz pół litra w ciągu dnia, raz dziennie możesz wypić, możesz na dwa razy sobie rozłożyć i oczyszczasz swoje ciało. Oczyszczasz z toksyn. Na początku twoje ciało, kiedy wprowadzisz te soki, może szybciutko przejść przez proces oczyszczania, 3 do 5 dni, możesz mieć katar, możesz mieć kaszel, bo wtedy ciało dostanie sygnał, mogę się oczyszczać, wyrzucisz to z siebie, a później będziesz zdrowy. Co ty na to? I piąta, ćwicząc regularnie, pozbywasz się toksyn. Kiedy ćwiczysz regularnie, czyli ruszasz pompki swoje, które masz zamontowane pod pachami, które masz zamontowane w pachwinach, kiedy ćwiczysz regularnie, czyli chodzisz, ćwiczenia, chodzenie godzinę dziennie, to wtedy pozbywasz się toksyn. Po to ćwiczymy. Poćwiczymy po to, żeby wyrzucić z siebie toksyny. I teraz skoro ci eksperci wiedzą, że szczeżuja nie pomoże, że lockdowny nie pomogły, że dezynfekcje żadne nie pomogły, to dajmy im rozwiązanie. Te 5 prostych rzeczy zastosujmy wszyscy i olejmy tą całą narrację. Olejmy to wszystko, co jest w tym momencie dla nas przygotowane. Jeśli tego nie zrobimy, to za moment założą nam łańcuchy na szyi i będziemy chodzić z łańcuchami. A było takie powiedzenie, może troszeczkę brzydkie, dlaczego żona jest w przedpokoju? Bo ma za długi łańcuch. A ja nie chciałbym, żeby tak było. Natomiast narracja, która płynie oczywiście z nierządu, od tych wszystkich ekspertów, ma doprowadzić do tego, żeby założyć ci łańcuch. Żeby ci założyć łańcuch, żebyś nigdzie nie mógł wejść, żebyś nigdzie nie mógł pojechać, żebyś nie miał żadnej wolności, żebyś nie był obywatelem tego świata, żeby cię zniszczyć. Dezynfekcja, sterylizacja, eutanazja, depopulacja. Przeżyjesz? Te 5 rzeczy pomoże ci być zdrowym. A resztę dowiesz się na naszych filmach. W jaki sposób przetrwać, co zrobić, jak wydostać się z tego wszystkiego. Zapraszam na Witariadę, tam też dużo informacji na ten temat. Trzymaj się cieplutko.